Witajcie! Zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jak taki symulator mięśniowy TENS M S I F R U S podłączymy pod drobiowe serca. A no patrzcie na to. W trybie TENS maksymalna moc. Proszę bardzo. sto dwadzieścia miliamper. Jest max, jest max. I co się dzieje? Absolutnie nic. Także te serca musiały być chyba świeżo wyjęte z skóry zaraz po uboju. Bo tutaj próbowałem na różnych i po prostu zero reakcji.